Czy zatrzymując na drodze ekspresowej pojazd, który uległ awarii, masz obowiązek włączyć światła awaryjne, a w razie, gdy nie jest w nie wyposażony, światła pozycyjne? Odpowiedź tak. Oglądasz wideo z prawdziwego egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Czy znak nakaz jazdy prosto obowiązuje na najbliższym skrzyżowaniu lub w miejscu, gdzie występuje możliwość zmiany kierunku jazdy? Odpowiedź tak. Czy wolno ci kontynuować jazdę w prawo bez zatrzymania? Odpowiedź nie. Czy podczas wyprzedzania hulajnogi elektrycznej masz obowiązek zachować odstęp nie mniejszy niż jeden metr? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji widoczny znak ostrzega cię o niebezpiecznym zakręcie w prawo? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o trzech niebezpiecznych zakrętach, z których pierwszy jest w lewo? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o poprzecznej nierówności jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tym miejscu masz prawo zatrzymać samochód osobowy na drodze w celu wysadzenia pasażera? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd we wskazanym miejscu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym z lewej strony rowerzystą? Odpowiedź nie. Skręcasz w lewo, a kierujący samochodem zamierza jechać na wprost. Czy masz przed nim pierwszeństwo? Odpowiedź tak. Czy umieszczony na tablicy znak ostrzega cię o miejscu na drodze, w którym występuje lub może występować niebezpieczeństwo? Odpowiedź tak.
Czy chcąc w tej sytuacji kontynuować jazdę, masz obowiązek czekać, aż tramwaj ruszy? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno kontynuować jazdę lewym pasem, jeżeli prawy pas jest wolny? Odpowiedź nie. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem numer dwa przejeżdża przed pojazdem numer trzy? Odpowiedź tak. Czy w miejscu oznaczonym tym znakiem informacyjnym dozwolone jest cofanie pojazdem? Odpowiedź nie. Czy w takim miejscu na jezdni w obszarze zabudowanym masz obowiązek sygnalizować postój pojazdu silnikowego w razie uczestniczenia w wypadku drogowym? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wjechać na zwężony odcinek jezdni, jeżeli nie zmusisz tym nadjeżdżającego z przeciwka do zatrzymania się? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyłączyć światła zewnętrzne pojazdu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny zabrania wjazdu za sygnalizator kierowcom jadącym na wprost? Odpowiedź tak. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? Odpowiedź C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Co widzi kierujący w dobrze ustawionym lusterku zewnętrznym samochodu osobowego? Odpowiedź C. Fragment boku pojazdu i odpowiedni do strony pojazdu obszar przestrzeni za nim. Czy posiadając prawo jazdy K T B jesteś uprawniony do kierowania ciągnikiem rolniczym za granicami państwa? Odpowiedź C. Nie. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? Odpowiedź A. dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Czy dopuszczalne jest holowanie samochodem osobowym na autostradzie do najbliższego wyjazdu lub miejsca obsługi podróżnych? Odpowiedź A. Nie. Jaka jest maksymalna dopuszczalna prędkość samochodu osobowego poruszającego się po tej drodze? Odpowiedź C. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Co może być przyczyną znacznie zwiększonej częstotliwości migania świateł kierunkowskazów? Odpowiedź B. Niesprawność żarówki w jednej z lamp kierunkowskazów. Jak w przybliżeniu wzrasta długość drogi hamowania pojazdu przy dwukrotnie większej prędkości? Odpowiedź A. Czterokrotnie. Jaki jest właściwy sposób przewożenia noworodka samochodem osobowym? Odpowiedź B. W odpowiednim dla noworodka foteliku ochronnym. Czy dozwolone jest oddalanie się od pojazdu, gdy jego silnik jest w ruchu? Odpowiedź A. Nie. Czy stan techniczny pojazdu jest czynnikiem, który powinieneś uwzględniać podczas dobierania prędkości jazdy na drodze? Odpowiedź A. Tak. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący A B S stosowany w pojazdach? Odpowiedź A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. Egzaminacyjne zmagania zakończone sukcesem. Udało mi się zdobyć siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery, co zawdzięczam rzetelnej nauce na platformie poznaj testy kropka p l. To rewelacyjne narzędzie dla każdego, kto chce pewnie i skutecznie przygotować się do egzaminów.